Witajcie serdecznie. Przegląd prasy, przegląd niemieckiej prasy z dziewiątego lipca. Przygotowałam dla Was trzy teksty, bardzo interesujące. Pierwszy tekst to w miarę krótki artykuł w takim raczej lewicowym medium T A Z. I jakby nie ten tytuł i ten nieszczęśliwy lead, to nie byłoby powodu o tym artykule w ogóle tu rozmawiać. Ale przez to, że ktoś tak nierozsądnie i nieudacznie nadał temu całkiem innego znaczenia w tytule i w lidzie, <laughs> muszę Wam ten tekst przedstawić. Słuchajcie, jak można takie coś wymyśleć, że wprowadzenie kontroli na własnej granicy przez Polskę jest niebezpieczne i odbije się negatywnie na relacjach polsko-niemieckich, ale wiecie co? Tutaj ktoś po prostu ingerował, bo ten tekst jest całkowicie inny i jest wręcz w stosunku tu bardzo fair. Tu ktoś po prostu spartaczył lub specjalnie chciał zainteresować tym dziwacznym i irytującym tytułem i leadem, chciał zaintrygować właśnie czytelnika. To się niestety dzieje coraz częściej, że tytuły i te lidy, to jest tak, to są takie te pierwsze dwa, dwa zdania, które widzicie od razu pod tytułem, te takie grubymi literami, większymi napisane. To jest też to, czego szukają, e, po prostu te googlowskie em, wyszukiwarki, tak? Em, I nawet w takich mediach jak T A Z, tak, które wydawałyby się, że obsługują tylko jakiś tam zakres jakiegoś środowiska, one ewidentnie zaczynają także sięgać po takie chwyty, tak? Wszyscy potrzebują klików i tu mamy taki przykład. Zaraz sobie tam omówimy ten artykuł. On ma właściwie tylko jeszcze w samym tekście, który napiętnuje właśnie akurat nie Polskę, tylko stronę niemiecką, która oczywiście wcześniej, no bo jesienią dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku em, wprowadziła swoje kontrole. E, ma tylko taki jeden szczegół, który moim zdaniem jest interesujący, o tym możemy porozmawiać. Ten drugi temat, em, to jest temat <laughs> haha, niemieckiego Trybunału Konstytucjonalnego. Em, tak, Kto by myślał, ale jest to mm, organ państwowy i sędziowie są wybierani w połowie przez Bundestag. Druga połowa tych sędziów, jest ich razem szesnastu i połowa jest wybierana przez Bundestag, połowa przez Bundesrat, to znaczy Radę Federalną. <laughs> Czy są oni jakoś polityczni? Nie wiemy, nie wiemy. Um, oczywiście, że są polityczni. Um, jak bardzo skład niemieckiego Trybunału Konstytucjonalnego w gruncie rzeczy jest także częścią dyskusji politycznej, widzimy na podstawie tego tekstu, który chcę Wam przedstawić. Po raz pierwszy sięgam po tekst z portalu News. Um, jest on wskazywany jako portal z tendencją prawicową. Byłabym ostrożna co do tego, no ale zobaczymy. Zostawię to waszej ocenie, ponieważ jutro, jutro dziesiątego lipca niemieccy posłowie staną przed takim wyzwaniem, że będą właśnie głosowali. Nominowanych jest trzech, aż trzech sędziów do Trybunału Konstytucjonalnego i sędzia, aby móc zasiąść w tym zacnym gremium, musi zdobyć w Bundestagu, jeśli jest wybierany przez Bundestag, dwie trzecie głosów. I mamy dwie kandydatki socjaldemokracji i mamy kandydata chadecji. O tym zaraz więcej, jak to jest przedstawiane przez portal News. Na koniec chciałabym powrócić do tego tematu sabotaży, bo to jest podobnie jak z tymi blackoutami. Wiecie, że w Niemczech to się cały czas dzieje, nieustannie, dzień w dzień, dzień w dzień. Mamy miejsce, ma miejsce przestępczość, przestępczość właśnie nożownicy, inne straszne, straszne rzeczy, które się dzieją dzień w dzień. Społeczeństwo wydaje się już prawie, że do tego przyzwyczaić, do, do tego przyzwyczajać. Nagle w tym toku tych codziennie odbywających się wydarzeń coś wielkiego znów się wydarzy, no i wtedy znowu media na to jakby zwracają uwagę, opisują znowu taki przypadek, potem to wraca znowu w tą codzienność, tak, nieomal już rytuał. E, tak mamy z sabotażami, tak mamy z cyberatakami, tak mamy z blackoutami. Wczoraj w nocy, z wczoraj na dzisiaj blackout w Berlinie.
Znowu to samo, tak? Zawsze kable i te stacje transformacyjne. Zawsze to samo. I tu mamy tym razem, moim zdaniem, bardzo ciekawy aspekt, bo wypowiada się pułkownik Bundeswehry, który jest także odpowiedzialny za bezpieczeństwo Bundeswehry, i uchyla troszeczkę właśnie tej, tej kurtyny. I mowa jest już właśnie o atakach nie tylko na Bundeswehrę, bo one także stały się już nieomal codziennością, tak? Napady na statki, które stoją w porcie, na przykład w Rostock takie coś miało, miało miejsce, ale także chyba gdzieś właśnie nawet nad Morzem Północnym, spalone ciężarówki, które były serwisowane. A teraz mamy, i to jest ciekawe, o czym mówi tu niemiecki dziennik telewizyjny, mamy już serię, która też odbywa się już teraz w międzyczasie nieomalże codziennie, ataków na dostawców Bundeswehry. Nie tyle Bundeswehra jako taka, która jest wiadomo wielką maszyną w Niemczech, nie, już jej dostawcy są atakowani i temu poświęcimy też trochę uwagi. Ja Was serdecznie zapraszam do em, wysłuchania audycji z wczoraj. To jest rozmowa z Mateuszem Duchem, naszym geopolitycznym ekspertem. I my rozmawiamy szeroko o Bundeswehrze, tak, o jej możliwościach rekrutacyjnych. I wyobraźcie sobie państwo, które jest skazane na to ma miejsce teraz, tak, bo teraz wygląda to wszystko tak, że rekrutacja w Niemczech się nie powodzi, ale strasznie dużo w to inwestują i chcą, chcą rekrutować jeszcze więcej. Teraz na obrady trafia nowy, nowy system służby wojskowej, na razie dobrowolny. Każdy będzie musiał co prawda składać taki formularz, gdzie deklaruje się, czy chce służyć, czy nie, w jakim jest stanie, czy jest gotów, na jaką skalę jest gotów tu walczyć dla swojego państwa. Każdy obywatel Niemiec płci męskiej będzie musiał, jak każdy młody mężczyzna z tej grupy będzie musiał takie coś wypełnić. I Niemcy mają, mają taki cel, żeby podnieść liczbę żołnierzy z obecnie stu osiemdziesięciu trzech tysięcy na dwieście sześćdziesiąt tysięcy w przeciągu następnych dziesięciu lat. No, jestem ciekawa tego wyzwania, jeśli jednocześnie w tym samym kraju nieustannie, nieustannie mają miejsce wszystkiego rodzaju sabotaże. Od maleńkich firm, maleńkich dostawców, czy to tam cateringi, nie cateringi, aż do samej przecież Bundeswehry, która cały czas pada mniejszym czy większym atakom, e, sabotażystów. Więc, e, no, skądś oni się biorą, tak? Muszą mieć jakieś też, em, muszą to być szersze środowiska. Niemożliwe jest, żeby jakaś, jakieś maleńkie grupy, jakieś trzy cztery jednostki, tak, e, generowały taką olbrzymią liczbę sabotaży, często także sabotaże, które się naprawdę udają, tak, które dochodzą do skutku. Ostatnio opowiadałam Wam, jak, jak podpalano ciężarówki, e, które były po prostu w tym regularnym serwisie tam serwisowane i tam w nocy je podpalano. Dzisiaj się przyjrzymy właśnie tym atakom na dostawców Bundeswehry. A, ale mm, najpierw spójrzmy, jak można zwrócić uwagę czytelników, e, na artykuł, którego treść jest całkiem inna niż to, co jest zapowiadane. Taz, em, otwiera ten artykuł, że kontrole graniczne są bez sensu i są niebezpieczne. Od piątku Polska, e, w-, przeprowadza kontrole graniczne na granicy z Niemcami jako reakcja, e, na zachowanie Niemiec. To jest niebezpieczne dla stosunków obu państw. Taki jest lead. Słuchajcie, <laughs> widzicie i macie od razu wrażenie, ja też patrząc na ten lead myślę sobie, oj, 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 co to, kto tu się tak zapędził, ale w samym tekście czytamy coś całkiem innego, bo właściwie w każdym akapicie, e, autorka tekstu, e, Szmo, Szmolak, Szmolak, interesujące nazwisko, em, Szmolak, em, powtarza, że zaczęli z tym przecież Niemcy. To Niemcy zaczęli z tymi kontrolami i dlatego też popsuły się wzajemne relacje, em, polsko-niemieckie, no bo te kontrole psują ten kontakt międzyludzki, to co powstało na przygraniczu, to jakby taka ta wspólnota, tam jest wiele właśnie takiego gadania. Em, w czwartym akapicie, em, mamy dopiero coś interesującego. I tam ten czwarty akapit składa się z dwóch części. Najpierw autorka mówi, że przecież Niemcy powinny, sollten, um, zareagować i zgodzić się na propozycję Siemoniaka. Ona tu tą propozycję powtarza. To jest w ogóle w Niemczech bardzo często dyskutowane, w Polsce w ogóle, bo Siemoniak miał udzielić w rozmowie z, z agencjami prasowymi, międzynarodowymi, między, między innymi także D P A, tam chyba ta francuska była, Association France, coś takiego. I on miał powiedzieć, że Polska może zrezygnować z swoich kontroli granicznych, jeśli Niemcy zrobią to samo, jeśli Niemcy po swojej stronie też zrezygnują z tych kontroli. I to jest coś, co jest w Niemczech bardzo szeroko dyskutowane. I Die Taz uważa, że, e, e, że Niemcy powinny z tego skorzystać, z tej oferty. No i to jest nawet tu nazywane jako taka e, Befriedungsangebot, to znaczy taki, taki znak pokoju, oferta pokojowa ze strony, ze strony Polski. No ale tu od razu mówi, że <laughs> nic, Niemcy na to nie zareagowały, na tą wypowiedź. Um, a teraz, no, musiała, po tym jak już tak miło ona spisała, ten kuksaniec musiał być, nie mogła inaczej i napisała, że tu z jednej strony polski rząd podaje rękę, tak, na znak pokoju, Niemcy nie przyjmują tej oferty, a z drugiej strony polskie tutaj właśnie ruch obrony granic, a tak tego nie nazywa, tylko nazywa to Bürgerwehr. Bürgerwehr. Ruchy obywatelskie, coś takiego, ale z, to jest z negatywną konotacją. No i że oni już się przygotowują, żeby kontrolować ludzi z czarną, <laughs> o czarnej skórze. No, więc um, to tyle. Ale całkiem inny wydźwięk tekstu w porównaniu właśnie z tytułem i leadem. Dobrze, wiecie co? Teraz skoncentrujmy się na tym długim i skomplikowanym tekście z tego Niemcy by powiedzieli, że ten portal jest tendencyjny, ten portal News. Ja bym, ja bym nie była tak przekonana, czy on jest tendencyjny, czy nie. Zostawiam to po prostu, bo różne rzeczy można tam przeczytać. Na razie jest to jeszcze medium, moim zdaniem, które nie przebiło się jeszcze do mainstreamu. Czasem słucham ich podcastów, bo wszystkie większe media w Niemczech, ale w Polsce już w międzyczasie też mają swoje podcasty. My też, nawet agencje prasowe mają swoje podcasty, tak jak my. I one, ja uważam, są jeszcze takie, no, dla początkujących. Jeszcze się nie, nie przebiły. I co tu News chce nam powiedzieć? News krytykuje dwie z trzech nominacji do Trybunału Konstytucjonalnego. Bo uważam, że te dwie panie, które są nominowane z ramienia S P D, e, widzicie, partie polityczne nominują sędziów, ale ktoś by tu miał radochę. No, em, no i socjaldemokraci nominują dwie kobiety, panią Kaufhold i panią Brosius Gersdorf. Zostawiam to bez komentarza, ale w tym artykule w szczególności chodzi o profesor prawa Ann-Katrin Kaufhold. O niej jest tu najwięcej w tym tekście, bo news mówi, że ona ma pewne skrzywienie w tym całym temacie klimatycznym, że ona przecież tu wielokrotnie na uczelni, na której uczy, bo Ludwig Maximilian Universität w Monachium, gdzie pani, pani Kaufhold przecież jest, jest profesorem, zwróciła ona swoją uwagę na to, że ma tendencje lewicowe, jest ideologicznie bardzo nastawiona w tym kierunku i nawet pada to słowo, słuchajcie, linksextrem. Nawet jest podtekst ekstremizmu, tu tak zasiany w takim, w takim zdaniu, że ona wspierała taką inicjatywę, która była tak i tak. A to chodziło o te wywłaszczenie mieszkań, tak, bo taka w Berlinie niesamowite zasoby mieszkań, dlatego też końcowo ceny znacznie wzrosły i takie tam, nie, tam ekstremizmu ja się dopatrzeć nie mogę, no ale dobrze. News tak to, tak to widzi, no i tam właśnie, że nadmierne zaangażowanie pani Kaufhold. Um, Okej, no bo tu faktycznie opowiedziała się jakby za jedną ze stron, no i też jej ukochany temat podobno właśnie transformacja energetyczna i klimat, klimat, klimat. I ponieważ w następnym czasie, no i z pewnością już dzisiaj tak jest, że no jednak Trybunał Konstytucyjny często decyduje o takich rzeczach, no to News obawia się, że będzie on coraz bardziej stronniczy i coraz bardziej lewicowy. Czy tak będzie, to się okaże jutro, jak dojdzie do właśnie decyzji, kto, jak zostanie, jak będą obsadzone te miejsca w, w kręgu Najwyższego Sądu w Niemczech. To się okaże, ale interesująca dyskusja, którą będziemy śledzić. Dobrze, i przejdźmy już do nas, naszego ostatniego artykułu, a to są właśnie ataki na dostawców, na dostawców Bundeswehry. Proszę Was bardzo, abyście pamiętali o tych sabotażach, o całych tych seriach sabotaży, bo wiecie, to ma taką metodę, że coś się, coś wielkiego się dzieje, na przykład, prawda, taki, takie wydarzenie związane z Teslą, bo w zeszłym roku w marcu Tesla stanęła na tydzień, tak, bo ktoś sabotażował dostawy energii do tego zakładu. Mieliśmy wielokrotnie ataki sabotażu na niemiecką kolej. Mieliśmy to wydarzenie, to było bardzo niebezpieczne, w Berlinie Lichtenfelde. To był też chyba marzec. Marzec lub maj. Nie, raczej chyba maj. Maj, tak. Przecież spalił się zakład Diehl Defence. Tak, tej firmy, która te całe te, te I S S T robi, tak? Te, te systemy anty, antyrakietowe przecież produkuje i tam spaliła się duża część tego zakładu. Płonęła aż trzy dni. I wiecie, i scenariusz jest zawsze ten sam.
Nigdy nie słyszymy nic o tym, o jakimś tam oskarżeniu kogoś, o jakichś, o jakichś podejrzanych, nic. Nie mamy informacji. Cały czas nam się tylko mówi, że sprawa jest badana, sprawa jest badana. Tak jest ze wszystkim, tak jest cały czas. Dlatego tu też, nawet jak śledzimy takie mniejsze rzeczy, ataki na dostawców, to też zwróćmy, niech to nam zostanie w pamięci, bo widzimy tu pewien wzorzec, tak? Media się czegoś dowiadują, potem dostają takie info, wszystko będzie przebadane, wszystko będzie super przebadane, a na koniec nie wychodzi z tego nic. I takich przypadków dużych są dziesiątki, takich przypadków mniejszych są setki. I patrzcie teraz na to, pułkownik Kubic, moim zdaniem bardzo kompetentny tu człowiek, który jest odpowiedzialny za cyberbezpieczeństwo w Bundeswehrze, on mówi, um, słuchajcie, my tego mamy dziennie. Codziennie mamy takiego, takie, um, mamy takie wypadki cały czas i um, nawet, nawet zaatakowany został zakład, który świadczy usługi dla Bundeswehry i te usługi polegały na komunikacji satelitarnej, już teraz dla fachowców, dotyczącej właśnie Bundeswehry. I oni też padli takim atakiem. Tu jest mowa o cyberatakach, ale musimy, te, te ataki mają także miejsce na różnych poziomach, tak, fizycznych i em, cyfrowych. No i tu nawet na przykład w przypadku tej firmy, która świadczy te usługi z tymi satelitami, nawet udało się wykraść dane. To jest, to jest niesamowite. Um, no <laughs> znowu te badania, te badania. Mówię wam, to pójdzie, to pójdzie po prostu w nic jak zawsze. Um, I no jest zawsze tu pytanie, kto to był, tak? I tutaj sugestia, że to mogły być jakieś takie grupy kryminalistów, no ale Kubic mówi, nie, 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 my wychodzimy z założenia, że mamy tu do czynienia po prostu też z, możemy mieć do czynienia z Rosją i tego się też obawiamy, bo oni mają inne zasoby właśnie do takich ataków, więc i on też mówi o tym, że znacząco, znacząco wzrosła liczba też takich cyber, cyberataków. Oni, wiadomo, strona niemiecka próbuje się na to przygotować. Od tego jest właśnie pan ten Kubic, który ma obronić przez cyba, cyberatakiem, ale Zobaczymy, jak to, jak to będzie. Teraz rzucają się na dostawców Bundeswehry. Wie, wiele ataków różnej maści co dzień. Dobrze, to tyle ode mnie z przeglądu prasy. Do jutra. Pa, pa.